Radio numer dwa. Wiadomo, to, to już te moje, te obecne. Tutaj mini disk, to wsadzimy go, babyface'a. Dobra. Ładuję. I teraz o co chodzi? Dobra, bo się zamulę. Dajemy F M. No i maksymalnie można zobaczyć, porównać wyświetlacze, jakie, jaki ten fajny, a jaki tamten był. O, tu fajnie, bo widać wszystko, nie ma... A, czy, czyli dobra, czyli tu łapie... Tu łapie Tok F M. Ale muszę sprawdzić, czy tamto jest na sto sześć. Eee, bo tak mi kurde coś tylko ten Tok F M też łapało. Żeby bomby nie było, że porozkręcę, a to kurde nie będzie głowicy na, na nasze zakresy. Ale to wszystko do badania. Zaraz przeskoczę znowu na te dolne radio. Czyli tu mamy do, do, do dziewięćdziesięciu, dobra, czyli zakres, zakres. Aha, ale to widzę, że skok jest inny. Okej. A, czyli od siedemdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt. Dobra, to mamy takie coś. Ja to wyłączę. Okej. Zaglądamy do tyłka. Trzeba popatrzeć, żeby, żeby się nie wpierniczyć z tym. Z zakresami. A nie, to się zgadza. Jest dziewięćdziesiąt osiem i jeden. Okej. Już jesteśmy ponad dziewięć dych, czyli się zgadza. Ja no tak brałem radio, kurde, no, pod właśnie zakresy te wyższe, więc... Więc nie, no to już jesteśmy w domu, bo to już jest ponad stuwa. Skok jest inny. Do stu ośmiu to tam musi miękkim tym dolecieć. Zobaczymy.
Oj, chyba dużo filmów będzie z tego wszystkiego. Dobra, czyli zakres mamy nasz europejski, ten taki w, jak w Polsce. No i zgadza się wszystko. Dobra, okej, czyli mamy, mamy temat ten rozwiązany, bo to trzeba też było sprawdzić, by nie było podwójnej głupiej roboty. Ja wyłączam, idę na kibel, bo muszę z, z radości, kurde, usiąść na tronie. A ten, yy, no i za jakiś czas się biorę za robotę, już stricte robota i, i trochę tutaj lampy dam, żeby nie było, że w, w, yy, grasujące w ciemności. Fajnie, zasilacz działa, yy, radia są, działają, nic nie pali, głośnik działa, słychać dźwięk, można się bawić do, do nocy. Ale to myślę, że jak rozkręcę i będzie wszystko ok, to powinno zagrać to. No a co się okaże, to się okaże. Dobra, to wszystko i do później.